Witam wszystkich. Dziś przychodzę do Was z fantastycznym produktem, jakim są koki doczepiane na spince z długimi włosami. Uważam, że to jest przefantastyczny produkt. Dla mnie to jest po prostu sztos. Czegoś takiego jeszcze nie było. Już Wam pokazuję. Widzicie? Wzięłam dwa kolory. To jest akurat taki odcień ciepłego blondu. Tu jest mój kolorek. Zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądał. Jak wygląda, ale na tym jasnym Wam pokażę, jak włosy wyglądają. Tu są krótsze włosy. Popatrzcie, tu jest druga długość, tu jest trzecia długość i tu jest czwarta długość. Jest zrobiony w czterech długościach, jest pofalowany, więc widzicie, że wygląda fantastycznie. Jak Wam pokażę mojego kucyka, dla porównania specjalnie go pokręciłam, żeby wyglądał bardziej naturalnie. To zobaczcie, widać różnicę. Już Wam pokazuję, jak wyglądają koki. Ja już Wam pokazuję, jak zapiąć tego koka, ale przedtem jeszcze Wam pokażę, jaka jest długość włosków. Tu jest pierwsza długość, tu jest druga długość, trzecia i czwarta. Kok, jak widzicie, jest wycieniowany w czterech długościach. Ja już go zapinam. Zapnę go na tego mojego kucyka, żebyście zobaczyli. Obrócę się. Teraz widać właśnie objętość tego koka, widać długość, gęstość. Można nim spokojnie poruszać, trzymie się idealnie. Teraz zapnę koka, który pasuje do mnie, do moich włosów. Ja osobiście będę je bardziej prostować, bo swoich nie mam tak pofalowanych, ale uważam, że jest fantastyczny. Nawet wsuwkami można go podpiąć. Zobaczcie, jak wygląda.